Zgodnie z rządowymi zaleceniami w autobusach, tramwajach i trolejbusach może znajdować się jednocześnie tylu pasażerów, ile wynosi połowa dostępnych miejsc siedzących. Zasada ta będzie obowiązywać w całej Polsce od 25 marca do 11 kwietnia. W związku z tym w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii również zmienia się funkcjonowanie komunikacji miejskiej.
Jeśli chodzi o komunikację tramwajową, to 26 marca zostanie wznowione kursowanie linii numer 11, a dla linii numer 14 wprowadzony zostanie nowy rozkład jazdy. Ponadto do obsługi linii numer 17 i 19 zostanie skierowany tabor o większej pojemności. Jeśli chodzi natomiast o komunikację autobusową, to zmianą jest przede wszystkim wznowienie kursowania linii numer 830 w dni robocze. Sytuacja jest bardzo dynamiczna, dlatego zachęcamy podróżnych do tego, aby sprawdzali rozkłady jazdy przed wyjściem z domu. Można to zrobić przez internet albo dzwonić na naszą bezpłatną infolinię.
Na pojazdach komunikacji miejskiej zostały już umieszczone tablice informacyjne z dostępną ilością miejsc w autobusie czy tramwaju. Przypomnijmy, że komunikacja miejska w ramach metropolii funkcjonuje następująco. Autobusy kursują jak w dni robocze nieszkolne z wyjątkami, a tramwaje w tygodniu jak w soboty, a w weekendy jak w niedzielę. W razie jakichkolwiek uwag lub sugestii dotyczących funkcjonowania komunikacji można kontaktować się przez bezpłatną infolinię ZTM pod numerem 800 163 030 przez całą dobę 7 dni w tygodniu oraz przez adres mailowy kancelaria@metropoliaztm.pl.